Witamy Was bardzo serdecznie. Jest takie powiedzenie, jaki pan, taki kram. Znajdujemy się przy najbardziej, najładniejszej kamienicy, bloku w Warszawie.
Taki dom na tym pięknym osiedlu.
I na tym pięknym osiedlu jest ktoś taki jak gospodarz domu, który dzisiaj dostanie od nas puchar dla najlepszego gospodarza.
Gospodarza.
Dzień dobry, ja mam pytanie, czy znają panie, panie gospodarza domu dzisiejszego, który państwa domu? Czy państwa gospodarz domu zasłużył na tą nagrodę, którą przyznajemy?
Zasłużył.
Na nagrodę dla gospodarza roku naszej spółdzielni.
Zasłużył w zupełności.
Panu gospodarzowi złożyć życzenia i wręczyć puchar za najlepszego, najlepszego, to, to może nie dla pani, ale...
Symboliczny puchar.
<laughs> A, a może nas pani tylko... A to może zadzwonimy do pana gospodarza. Trójka. Trójka to jest ten numer. Dzień dobry, panie gospodarzu, jesteśmy z telewizji w sprawie... A kto jest gospodarzem, przepraszam? Pod jakim numerem? Szóstkę. Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dziękuję.
Dzień dobry, panie gospodarzu. Piotr Kędzierski, Telewizja W O T. My w sprawie plebiscytu na najlepszego gospodarza domu w Warszawie.
Gospodarza.
Czy zechciałby pan do, do nas zejść? Pod trójką? Tak. Przecież dzwoniłem na trójkę i powiedział, że pod szóstką. A, dobra, dziękuję, dziękuję. Panie gospodarzu! Nie no, co, co? Panie gospodarzu! Gospodarz nas wkręcił, no. Ale ja bym jeszcze raz spróbował, bo tam ktoś musi być w tym mieszkaniu, no. Pod trójką.
Ale to on będzie w złym humorze wtedy, wiesz?
Jak się masz, kochanie, jak się masz? Muszę cię zobaczyć.
A,
To
<laughs> Mam
dobre, dobre.
taka bardzo miła melodia.
tylko dwa córeczki, dwa cukiereczki. Jak zjecie? <laughs>
Dobrze?
Tylko odsłuchały,
Dobrze, proszę, proszę, redaktorze Migała, redaktor Migała, W O T.
Niechaj nam żyje gospodarz domu, nie da on krzywdy zrobić nikomu.
Komu?
Wszystkim pomoże o każdej porze. O mój Boże!
O!
Bardzo ładnie.
należy się gospodarzowi.
A, no właśnie, bo a tutaj jakiś, potrzebujemy osoby.
Za te dary dziękujemy, zdrowia,
Ja
Tak?
szczęścia wam życzymy, zdrowia, szczęścia wam życzymy.
winszuję.
Jak się masz, kochanie, jak się ma?
Aha, dziękujemy pani bardzo, dziękujemy.
<laughs>
A gospodarz domu to pod trójką porządny jest? Aha, aha.